Cmentarz Świętego Wojciecha powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku z myślą o polskich imigrantach. Teraz spoczywa na nim ponad trzysta tysięcy osób. W większości to nasi rodacy i ich potomkowie. Przez cały ostatni weekend miejsce to licznie odwiedzane jest przez chicagowskich polonusów.
Ja właśnie mam taką tradycję, że zawsze co roku zapalam dużo zniczy na ogrodzie, ponieważ moja mama nie jest tu pochowana, tak samo dużo członków mojej rodziny nie są tu pochowani, więc co roku jeździmy po cmentarzach. Teraz byliśmy tutaj dla ofiar z Katynia i Smoleńska. Byliśmy też na Maryhill zapalić znicze za polskich żołnierzy z drugiej wojny światowej.
W Ameryce Północnej znajduje się kilka polskich nekropolii. Polscy weterani zarówno z pierwszej, jak i drugiej wojny światowej spoczywają na cmentarzu w amerykańskiej Częstochowie w stanie Pensylwania. Jedyny typowo wojskowy polski cmentarz znajduje się w Kanadzie, w miejscowości Niagara on the Lake. Związany jest z wybuchem pierwszej wojny światowej w Europie. Pod miasteczkiem funkcjonował wówczas Tadeusz Kościuszko Camp, ośrodek szkoleniowy dla polskich ochotników dla Armii Polskiej, organizowanej przez państwa Ententy, która później była znana jako Armia Błękitna pod dowództwem generała Hallera. Na zdecydowanej większości amerykańskich nekropolii jest zakaz palenia zniczy. Wiąże się to z bardzo surowymi przepisami przeciwpożarowymi. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.